Wiosną. Pytania. Jak mam cię spotkać, kiedy jesteś daleko? Jak mam cię przywitać, kiedy nie wracasz? Jak mam cię kochać, kiedy tyle bólu we mnie? Jak list napisać, kiedy ręce zemdlone? Jak cię wypaczyć, kiedy oczy smutkiem spowite? Jak cię przywołać, kiedy głos mi zamarł i sama nie wiem, czy jestem? Pralnia. Na ostatnim piętrze życia na poddaszu pralnię mam. Tam przepiorę parę grzechów, zanim w inny ruszę świat. Nie wiem, czego mi będzie trzeba, co zostawić, a co brać i czy nago jak anioły można wejść do niebios bram? Posortuję to, co dobre, moje życie, moje dni. Pewnie chwilę mi to zajmie, zanim plam pozbawię się, sznur, by suszyć rozciągnięty. Więc rozwieszę ziemski los, może komuś coś się przyda, może zauważy ktoś.
List. Czy dostałeś moje myśli? Wczoraj wysłane. Wiem, bez znaczka, adres dobry. Wcale go nie poplątałam. Dołączyłam maleńkie słońce, co w stokrotce się skryło. Tak, to wszystko. Mnie już nie ma. Tam, gdzie wczoraj jeszcze byłam. Na łące. Rozłożyłam na łące kilka słów dla ciebie. Motyl przysiadł, zatrzepotał i litery uniosły się ku niebu. Wymyśliłam ciebie wiosną. Wymyśliłam ciebie wiosną. Wywróżyłam z gwiazd pobladłych, z cienia zorzy, śpiewu ptaków. Aż mi wstyd, że aż tak. Wymyśliłam ciebie w złości. Nie wierzyłam ci, że wrócisz. Już nie waham się, lecz pragnę, zostań przy mnie. Lato tuż.